Halo, halo, chcesz wygrać cztery tysiące gemów do Brawl Stars? To weź udział w konkursie organizowanym wraz z Yoshim, Farelem, Citroxem i Kremolem. W konkursie wygrywają aż dwie osoby, gdzie każda dostanie pakiet za prawie pięćset złotych, czyli dwa tysiące gemów na osobę. Aby wziąć udział, musicie zaobserwować mój Instagram oraz reszty chłopaków. Po zaobserwowaniu wszystkich będziecie mogli codziennie odbierać cztery punkty, które zwiększają waszą szansę na wygraną. A jeżeli macie znajomych, to koniecznie ich zaproście. Każde zaproszenie to trzy dodatkowe punkty, czyli większa szansa na zwycięstwo. Konkurs potrwa do ósmego maja, więc wbijaj do opisu, tam znajdziesz link do konkursu i nie czekaj, weź udział. Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cave Diggera. Zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, a my się zabieramy już tutaj za kopanie oczywiście. Dawno nie grałem w Cave Diggera, jestem ciekaw, yy, co tu się tak naprawdę zmieniło. Zobaczymy. Yy, no właśnie, jak tu się chodziło, co nie? To jest dobre pytanie. Yy, yy, może tak? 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 A, tak się chodziło, dobra, już pamiętam. Bardzo łatwe, tak więc zaczynamy tutaj ciężką pracę w kopalni. Mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego wydropić. Uuu, hello there. Czy to jest diament? Kozak. Dobra, tak więc kopiemy. E, e, e. Pięknie, kolejny jakiś tutaj, chyba to jest srebro. Kolejne rzeczy zdobywamy, tak więc pomyślałem sobie, że wrócę do na chwilę do tej gry. Zawsze lubiłem takie gry, gdzie się coś kopie, takie wiecie, Minecrafto podobne. Więc stwierdziłem, że w sumie czemu by nie, co nie? Czemu by sobie nie pograć w Cave Diggera, który jest w gruncie rzeczy bardzo fajną gierką. Na V R oczywiście, tak? Okej, pyk. E, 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 e. Dobra, super. I uwaga, pięknie. O to chodziło. E, ja tu się może troszeczkę obrócę. Nie wiem, w którą stronę już do was stoję tutaj. Więc wiecie, musicie... E. W sumie to powinienem podnosić to na odległość. Dobra. Bęk, bęk. Chyba czas nam się powoli kończy, z tego co widzę. No, jeszcze trochę mamy, więc możemy sobie pokopać. Ogólnie to jest chyba taki tutorial, bo dawno gry nie odpalałem, więc za chwilę tutaj przejdziemy już do normalnej rozgrywki. O kurde, tutaj trzeba uważać. Jakaś ściana mnie atakuje. Pewnie już stoję do was tyłem. Tak, o kurde, rubin. Dobra, chcę go. Oj nie. Dobra, złapany. Mój, mój rubin. No. Gitara. Super. Dobra. Pam, pam, pam. Kilof y, łapiemy oczywiście i wykopujemy. To było szkło? To było szkło, okej. Dobra. Tak więc jesteśmy na drugim pięterku już. Okej, dobrze. Troszkę niebezpiecznie tu się nam robi. Ale wiecie, po prostu miałem taką ochotę po prostu, wiecie, eh, ponawalać tym kilofem i po prostu, eh, eh, eh. Dobra, może tak? Pójdzie? Poszło, pięknie. I pozdobywać jakieś fajne tutaj diamenty. No tak, teraz nam mówią, że możemy się teleportować. Dzięki za poradę. Naprawdę przydatna. Złoto! Złoto jest moje, dobra. Wrzucamy. Tutaj nam się czas powoli kończy, więc też trzeba uważać.
E, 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 e. Dobra. O kurde, widzę tam. Kolejny złoty kawałeczek. Pięknie, o to chodziło. E, e, e. Rozwalamy to. Też trzeba odpowiednią siłą uderzać, żeby tutaj nie za mocno. Dwa kawałki złota, rozumiecie to? E, chcę ten. Dobra, podejdźmy sobie tutaj. Nie wiem do końca, w którym kierunku idę, ani jak powinienem do was stać, więc troszkę, powiedzmy, tutaj jest niebezpiecznie. Obstawiam, że teraz stoję do was, e, no, prawie dobrze. No też tu możemy się obracać, więc też to inaczej wygląda. Dobra, kolejny poziom. E, e. Rozpoczynamy tutaj. O kurde, rubiny. Tak jest, to co lubię. E, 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 e. Ciężkie życie górnika. Trzeba nawalać tym kilofem tutaj, co nie? Kurde, nie ma lekko. E, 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 dobra. A kurde, kolejna skała. Dobrze, pięknie. To może sobie teraz tutaj pójdę. Dzień dobry. E, to bym chciał. Dałaś mi te srebro. To musi być srebro. To jestem pewien, że to jest srebro. Hello there. Kurde. Rubiny, diamenty, wszystko, co nie? Szmaragdy. <laughs> E, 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 e. Dobrze. O, tutaj chyba jakąś skamielinę miałem nawet przez chwilę. Dobra, chodźmy tu, bo tu jest złoto. E, złoto i srebro jest moje. Łap. Łap. Nie trafiłem! Najgorzej. Dobra, teleportujmy się. Ja je podniosę, co nie? To już zacznijmy może tu kopać. Jest! Kolejne, pięknie. Czas się kończy i czas się skończył. Musimy niestety wrócić na samą górę. Bęk. <laughs> Ta żarówka. Oh Jesus. A, nie możemy jej rozbić. Super. Ok, run score. Tyle zdobyliśmy punktów. Więc spoko, możemy sobie Few new secrets to discover. Ok. Uuu, jakiś prezent tutaj mamy. Szczerze powiedziawszy, no coś się... Wow. Konia, to prawie jak Nokia. Niezła skamielina tutaj. No co, możemy to wrzucić? I co, dostaniemy za to kasę? Nie wiem, co się stało, ale dobra. Mamy jakąś dynię. Halloween. Okej, ukończyliśmy, tak więc musimy sobie coś kupić. Tu jest D L C, D L C only, jakaś rękawica. Dobra, już tutaj kojarzę te rzeczy mniej więcej. E, mamy oczywiście tutaj dynamit. Kupmy sobie dynamit, czemu by nie? Hop, może się nam przydać. Em, no i co, wykrywacz za czterdzieści dziewięć. Wow, tam jest więcej rzeczy. No ale dobra, kupmy sobie wykrywacz. Może się w sumie przydać, co nie? Nigdy nie wiadomo. Prawda? No dobra, mamy kilof, mamy wszystko, co nam potrzeba. E, a gdzie jest moja kasa? Hmm. pięć dolarów świeczka, no to co? Chyba kupię tą świeczkę za pięć dolarów, co nie? Powinno mnie stać być na takie coś, co nie? D L C only, więc tutaj nie wszystko możemy. Niestety, a ja D L C nie mam. Access retire, okej, dobra. E, chciałbym tutaj zacząć. Gdzie tu się zaczynało teraz? Dobre pytanie. Widzicie, jak się nie gra trochę w grę, to już później można niestety... Tu jest, dobra. Zapomnieć, dobra, no to lecimy.
He, kilo w dłoń. Pięknie, mamy świeczkę. Dobra, zaczynamy. Nie ma żartów tutaj, nawet nie będę patrzył, gdzie co się ukrywa, jakie te skarby, bo i tak tutaj będzie się, i tak się będzie opłacało, tak uważam. W sumie to wpadłem na fajną metodę, wiecie? Po prostu będę wszystko rozwalał, bo tak się da. E, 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 e. O kurde, to chyba ma z milion H P. Ta skała, dobra, padła. Bo to wszystko ląduje na podłodze, więc później możemy sobie to bardzo szybko pozbierać. Dosłownie na koniec już. Tam jaka jaskinia, kurde. E, e, dobra. Pięknie. E, e. Nie jest to łatwe, jak widzicie. Ale dobra, zbieramy kolejne. Mogę w sumie użyć dynamitu tak naprawdę. Prawda? Hop. I powinno to nam coś dać. Albo i nie. Tak mi się wydaje. Dobra, wybuchło. Weźmy kolejną laskę dynamitu. Czas się kończy. No nie, zapalaj się. Teraz się zapaliło. E, tam to włożymy, dobra. Chociaż zbiorę tyle, co się da. I odsunę się. No i kurde, nie udało się, ale z dynamitem nie jest głupi pomysł. Powinienem właściwie zacząć od dynamitu. Będzie najprościej, co nie? Ym, dobra, świeczka. Bo bez świeczki to nie odpalimy niestety tutaj nic. Ym, kill off i lecimy z tym koksem, co nie? O tak, pięknie rozwaliłem tam. Bardzo dobrze. He, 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 he. Troszkę tak jakby mi grę lagowało, ale mam nadzieję, że na nagraniu wszystko jest w porządku. Niestety teraz nie mogę za bardzo spojrzeć, bo jestem bardzo zajęty tutaj. Dobra, o kurde, łapiemy wszystko. Nie to. Nawet po dwa będzie najszybciej, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, łapiemy, łapiemy, wrzucamy i pięknie, lecimy dalej. Weźmy sobie od razu tutaj y, kolejną laskę dynamitu. Podpalmy ją i wrzućmy ją tutaj. Idealnie, dobra. Chyba za blisko stoję, wiecie, odsunę się może. Przy okazji wykopując tutaj coraz więcej skarbów. Więcej skarbów. Więcej. Eh, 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 eh. Dobra, okej. I chyba zaraz tutaj niestety, ale czas nam się skończy. No i się skończył. Tak, już jest na czerwono, ale jeszcze tutaj kawałeczek jest. Nie! <laughs> Uciekło. No nie wierzę w to po prostu, co tu się wydarzyło, co nie? Dobra, stanę do was przodem. Dobra, jesteśmy teraz jeszcze niżej. Huh, okej. No to co, zaczynamy chyba od dynamitu, tak będzie najprościej. Dobra. Tam. Dobra, i gdzie jest mój kilof? Dawać mi kilof, szybko. Eh, dobra. Pięknie. Okej. Eh, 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 eh. Nie jest łatwo, ale dobra, zdobyłem troszkę złota. Cieszy mnie to. Jaka wielka skała. Dobra, rozbiłem ją jakimś cudem.
Dobra. <laughs> Jak tam z czasem? Na żółto już jest, dobra. Jak jest na żółto, to już jest niebezpiecznie niestety. Ale jeszcze będziemy w stanie tutaj trochę wykopać. Tyk, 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 tyk. Siema. Jest już na czerwono, dobra, to już musimy zbierać. Wypadł mi z tym, ja tu potrzebuję jak najwięcej zebrać cennych rzeczy. A nie coś się tutaj dzieje złego. Czas się kończy. No i się skończył, idealnie. I chyba już lecimy na samą górę, tak mi się wydaje, albo jeszcze niżej. Tak, już na samą górę. Dobra, zobaczmy, ile zdobyliśmy punktów. Trochę tych... A ja tu tyłem stoję do was, to niezły. E, tutaj numer sobie zerknę. Okej, dobra. Jeszcze jeden run możemy sobie zrobić bez problemu. Tylko tak jakby grę mi tutaj strasznie, e, strasznie zlagowało, ale chyba nie będzie to aż tak bardzo widać. Dobra, mamy tutaj coś nowego. Lepszy dynamit. E, no to oczywiście bez zastanowienia ja to sobie biorę. Mamy tutaj oczywiście piłę do przecinania skał, to też bierzemy. No i co? Chyba możemy już ruszać na kolejną tutaj rundkę. He, i dobra. Gdzie jest mój kilof? Nie mówcie, że gdzieś mój kilof wcięło. No niemożliwe. Jest tutaj, dobra. Tam, gdzie go rzuciłem, to jest. Okej, lecimy. Okej, rozwalamy tutaj. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. Powinno być lepiej w teorii. Powinienem tego skanera w sumie używać, a drugą ręką po prostu rozbijać tutaj wszystko. Ech, dobra, pięknie. Mogę też użyć w sumie dynamitu, tak prawdę powiedziawszy. Czemu by nie? Weźmy sobie dynamit. To będzie już mocniejszy dynamit. Ale go wrzuciłem tam idealnie, co nie? Kurde, jak ja tu normalnie jestem górnik pierwsza klasa. O, dobra. Ech. Jak tam z czasem? Na żółto już jest. Dobra, jeszcze kilka skałek mogę rozbić. Jak już będzie na czerwono, to już trzeba będzie tutaj wszystko zbierać z ziemi, co nie? Aha, tu jest piła, dobra. Czyli to są, będą te skamieliny. Ale kurde, gdzie jest moja piła? To jest, do... O, tu jest, dobra, <laughs> okej. Możemy to przecinać powoli, ale niestety nie zdążyłem. Niestety nie zdążyłem, wiecie, to jest najgorsze, że nie udało mi się. Dobra, zaczynamy standardowo, dynamit jakiś taktyczny. Pyk, weźmy ten nasz skaner. Tu są jakieś, tam są cenne rzeczy. Dobra, no to tu lecimy oczywiście. Łapiemy naszego kilofa, no i rozwalamy to. O to właśnie chodzi, żeby tutaj porozwalać jak najwięcej. Tu są te cenne rzeczy. Tak, tak, tutaj. Pięknie. A.
Rozwalone. Nice. Ale szybko teraz idzie, wiecie? Bardzo łatwo. Ja może sobie tutaj e, w międzyczasie, jak rozwalam, to pójdę tutaj, podpalę ten dynamit, wrzucę go tam i ucieknę jak najdalej. Czy on wybuchnie w ogóle? Zobaczmy, czy coś rozwali. Chyba nie. Chyba się nie zanosi, żeby coś rozwalił, wiecie? Dobra, rozwalamy tutaj, co się da. Jest jakaś skamielina, dobra. Yy, to powinienem wziąć teraz tą piłę, tak mi się wydaje. Tak? I ładnie tutaj przeciąć i udało mi się ją zdobyć. Czas się kończy. Za dużo tutaj rzeczy nie zdobyłem, ale jest spoko, uważam. Mam ostatni kryształek. Ha! Nie wiem, czy go wrzuciłem. Mam nadzieję, że się udało. I znowu do was tyłem stoję. Jesus. Ja to naprawdę odwalam dzisiaj. Stać tyłem do widzów. No kto by pomyślał, co nie? Dobra, rozwalmy tutaj na starcie. Chociaż na starcie byłoby najlepiej po prostu to wszystko przeskanować i zobaczyć, że tu jest najwięcej. Wziąć dynamit. Tak, ale to trzeba teraz się przemieścić tutaj. Podpalić to. Eh. Dobra, dużo roboty, jak widzicie. I wrzucić to. Ojejku, co to poleciało tam gdzieś? Co tu się dzieje? Dobra. Yy, nie pykło, dobra, potrzebujemy tego. Zróbmy to ręcznie, normalnie, jak przystało na prawdziwego e, górnika, a nie jakiegoś tam e, specjalistę od dynamitu. Dobra. Cyk, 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 cyk. Rozwalamy. No nie chcę się rozwalić. Jak tam z czasem? A już prawie na czerwono. Już prawie na czerwono. Okej, już jest na czerwono. Dobra, musimy to zbierać wszystko. Dobrze, mamy tą rękawicę, która przyciąga wszystko. No i dobra, udało się. Lecimy sobie teraz na górę znowu. Huh, było dość niebezpiecznie, muszę przyznać. Ale się udało. Ile zdobyliśmy punktów? sto sześćdziesiąt, no tak z trzysta fajnie by było. dwieście czterdzieści pięć. No nie był to jakoś super udany run, że tak powiem. Mamy tutaj, wynocha mi z tym, jakieś wiaderko mamy. Task list, blow everything up. Leave a mark, reach the stars. Ok, gift of autumn, to jest dużo rzeczy widzę do zrobienia. Jakiś kolejny dynamit, co to jest w ogóle? Jesus, naprawdę wiele rzeczy tutaj można sobie fajnych kupić. Na przykład jest wiaderko jakieś, ale nie wiem, do czego ono służy. Chyba na jakiś toksyczny płyn, tak mi się wydaje. To też będziemy mogli pozbierać. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. E, mam nadzieję, że się Wam oczywiście podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie kanał koniecznie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Hej ty, wbijaj na G dwa z kodem admiros trzy procent zwrotu, link w opisie, auuu.